Siemanko, ja jestem Milan i witam was bardzo serdecznie już w drugim odcinku serii Zagrajmy Overcooked dwa. Proszę Państwa, zanim sobie zaczniemy grać w tryb fabularny, to chciałbym wam trochę poopowiadać, jaka jest różnica y, Overcooked jeden i Overcooked dwa. Gwarantuję wam, Overcooked dwa jest dużo, dużo lepszy niż pierwsza część. Dlaczego? A dlatego, że Overcooked dwa jest dużo, dużo lepiej rozbudowany niż jedynka. Nawet sami spójrzcie, jak menu wygląda dużo, dużo lepiej niż w Overcooked jeden. I mamy tutaj nowe mm, tryby. Jest tutaj e, tryb jak e, gra zręcznościowa, e, tryb kanapa, tryb online publiczny i tryb online prywatny. Z tego co pamiętam, w Overcookie jedynce nie było czegoś takiego, właśnie chodzi mi o takich trybów. Jest tutaj kolejny nowy tryb, jest to tryb potyczka. Szczerze nie wiem, czym się to różni, bo jak zauważyliście, gra zręcznościowa i potyczka jest to samo napisane. Tutaj jest napisane kanapa, tryb online publiczny i tryb online prywatny. To samo jest tutaj napisane. Szczerze nie mam pojęcia, o co tu chodzi. W każdym bądź razie w Overcookie jedynce nie było czegoś takiego. Kolejna nowa rzecz w Overcookie dwójce jest wybór kucharza. Czegoś takiego nie było w Overcookie jedynce, że mogłaś, mogłaś, mogłeś wybrać sobie kucharza nowego. A ja właśnie sobie mogę tutaj wybrać. Oczywiście tych kucharzy będzie dużo, dużo więcej, tylko niestety trzeba przechodzić tryb fabularny, ale to na pewno z czasem sobie wszystko odblokujemy. Na razie robimy sobie taki odcinek jeszcze, powiedzmy, wstępny. Pokazuję Wam nowości w Overcookie dwójce. Kolejna jeszcze jaka rzecz sobie przypominam, jak zaczniemy sobie grać tutaj tryb fabularny, pamiętam, że są trzy tryby. Jest tryb potyczka i jeszcze dwa jakieś inne, ale nie jestem wam w stanie teraz powiedzieć, bo nie pamiętam tego, ale na pewno jak zaczniemy sobie grać tryb fabularny, ja wam to wszystko będę pokazywał. Jeszcze jedna nowość w Overcookie dwójce jest taki, jest takie coś jak dodatki. W tych dodatkach znajduje się zawartość do pobrania. Ja niestety tego nie mogę grać, bo no niestety za to się za to trzeba płacić w sklepie PlayStation Store. Z tego co widziałem, kosztuje to dwanaście złotych. Nawet jak widzicie, wcisnę akceptuj, to tutaj mnie przekieruje do PlayStation Store. No i tam już będę y, musiał płacić. Ale o co tu chodzi? Chodzi o to, że to są takie jakby misje poboczne, które można y, po prostu płacić po przejściu trybu fabularnego. No bo tak de facto w tej grze nie ma nic bardziej ciekawego y, jak przejście tryb fabularny, bo tak to tylko zostaje później grać y, online z graczami, prawda? A to jest właśnie taki mm, smaczek dodany przez twórców, że jeżeli ci brakuje fabuły, to płacisz i grasz tak jakby dalej mm, kontynuację mm, fabuły, tylko że no tam już inna historia jest. Na pewno rozumiecie, o co mi chodzi. Więc tak właśnie wygląda, e, proszę Państwa, mm, Overcooked dwa. Jest dużo, dużo bardziej rozbudowany niż Overcooked jeden, no ale też się nie dziwmy, w końcu to jest dwójka, no to musieli twórcy się mm, trochę bardziej postarać. Moi drodzy, to by było na tyle mm, z tego filmu. Myślę, że nie ma co przedłużać. Lecę nagrywać e, dla Was e, pierwszy odcinek, w sensie pierwszy odcinek jako trybu fabularnego. Ogólnie to już będzie trzeci odcinek, ale no co, zapraszam Was. Będzie fajnie. Będę nagrywał dla Was coś z dziewczyną, więc zapraszam do oglądania i trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym odcinku mojej nowej serii w tym roku z Overcooked dwa. Cześć!